Teren Starego Rynku, myślę, że mieszkańcy Częstochowy już od jakiegoś czasu obserwują tam zmiany zachodzące i obok wystawy i galerii plenerowej rzeźb artysty Jerzego Kędziory, fontanny oraz miejsc do wypoczynku, na pewno niewątpliwą atrakcją również będą powstający kompleks, który w części podziemnej obejmuje pawilon Muzeum Częstochowskiego. Ten pawilon jest w charakterze rezerwatu archeologiczno-architektonicznego. W rezerwacie tym są prezentowane relikty piwnic pierwszego częstochowskiego ratusza. Wokół nich jest zaprojektowana przestrzeń wystawiennicza, w której zaprezentujemy wystawę dotyczącą i historii ratusza, i może wręcz szerzej i historii Starego Rynku, Starego Miasta na tle historii Częstochowy. Wystawa obejmuje okres funkcjonowania ratusza, tego pierwszego częstochowskiego, i przypada na wiek od XVI do XVIII wieku. Zaprezentujemy również zabytki, które zostały pozyskane w trakcie badań wykopaliskowych i w obrębie Starego Rynku, ale także również na sąsiednich pobliskich stanowiskach i przy kościele świętego Zygmunta, a także na ulicy Jaskrowskiej, gdzie odkopane zostały fundamenty kościoła świętej Barbary. Także myślę, że już dziś mam nadzieję, że mogę zaprosić latem na Stary Rynek do Muzeum Częstochowskiego, do pawilonu.